Wędrówka z głosami. Autor Michael Luo. Udyr usłyszał wołanie szybującego wysoko nad nim orła. Głos miał mocny, wyrażający pewność siebie, ale nie na tyle silny, by mógł zaburzyć strumień myśli. Odetchnął z ulgą, czując w sobie pierwiastek człowieczeństwa. Głosy nigdy nie ucichły, ale Udyr wiedział, że nie powinien być niewdzięczny. Rzadko miewał chociażby chwilę wytchnienia. Słyszę, jak oddycham, przynajmniej na razie, stwierdził. Dzisiaj szedł sam. Wędrował po górskich zboczach, a za nim podążał chłodny wiatr, który z każdym podmuchem unosił w powietrzu wspomnienia o ulotnym pięknie Ionii. Mnisi w Hiranie podarowali mu prezent na pożegnanie, gdy po kilku księżycach opuszczał ich ziemię, zagadkę, która miała pokierować go ku ścieżce wiodącej do opanowania jego duchowych mocy. Pod szczytem zimy płynie czysta esencja życiowa natury, teraz pod postacią szkła. W ich języku brzmiała znacznie piękniej, ale nie potrzebował dużo czasu na znalezienie rozwiązania. Po miesiącach spędzonych w podróży z niewidomym mnichem, Udyr nauczył się odczytywać znaczenie ajoniańskiej mowy. Docierając do stromych wschodnich stoków zimowej iglicy, Udyr zatrzymał się, aby spojrzeć na znajdujące się przed nim, zamarznięte w całej swojej okazałości jezioro. Na obrzeżach zbiornika wodnego leżały kości i zwłoki dzikich zwierząt, jak również martwych szamanów czy kapłanów, którzy przybywali do tego miejsca w ciągu miesięcy, lat i wieków przed nim. Udyr stał w bezruchu. Jego klatka piersiowa była naga, a oczy zamknięte w osłonie przed rześkim porannym powietrzem. Te ziemie były moim domem, rzekł pod nosem. Spojrzał na swoje odbicie w lodzie. Pokazywało ono twarz mężczyzny podniszczonego i zmęczonego swoimi podróżami. Mój odpoczynek dobiegł końca. Słyszę, jak nadchodzą, pomyślał. Lód się poruszył. Z chwilą, gdy Udyr zobaczył, że jego obraz pęka na kawałki, w zamarzniętej powierzchni powstała szczelina. Wkrótce po tym całe płyty oderwały się i odpłynęły. Udyr czekał pełen respektu dla żywiołu. Lodowata woda zaczęła bulgotać. Z początku wolno, ale po chwili gwałtownie przyspieszyła. Para uniosła się nad taflą, wypełniając powietrze ciepłem. Udyr wziął spokojny oddech i wzniósł ramiona, przygotowując się. Z mgły wyskoczyła lodowa bestia, wyrzeźbiona przez magię ziemi i zrodzona z jeziora. Grunt pod nogami Udyra drżał, gdy robiła grzmiące kroki w jego kierunku.
Udyr spojrzał w górę na wznoszącego się nad nim dzikiego ducha, trzykrotnie wyższego od niego. Szmery zaczęły się cicho, niczym miękkie liście opadające na świeży śnieg. Jednak nagle stały się głośniejsze. Zgorzkniałe, niespokojne. Tutaj są. Stęki zmieniły się w warczenie, szmery w szczekanie, jedne przebijały się przez drugie. Ich wściekłość zawładnęła jego umysłem, miażdżąc i próbując zastąpić każdą myśl. Na początku głosy, elnyki, drwaski i inne rywalizowały o dominującą pozycję. Udyr wielokrotnie słyszał w sobie ich brzmienie. Wkrótce połączyły się ze sobą w formę, której najbardziej się obawiał. Krwiożerczego tygrysa. Duchowy wędrowco, podejdź bliżej, warknął tygrys. Zabierz głos i powiedz nam, dlaczego powróciłeś. Udyr dopiero co zebrał siły, by stłumić westchnienie. Jego kolana zapadły się pod ciężarem hałasu w głowie, a ręce wystrzeliły w kierunku ziemi, by podeprzeć ciało. Wykręcając kark, spojrzał na dzikie stworzenie, ale nie chciał odpowiedzieć. Głosy uniosły się na widok bezczynności Udyra, a tygrys ryczał nad resztą. Nie zasługujesz, by nazywać Freljord domem. Jesteś słaby. Udyr wytrzymał, gdy duch uderzył w niego głową, a odłamki lodowatego ciała wcinały się w jego skórę. Wędrowiec przeskoczył daleko nad ziemią i wylądował na twardej skale. Nie mogę ustąpić, pomyślał. Odzyskał równowagę, przetarł krew z twarzy i zacisnął pięści. Wbił knykcie w mroźną ziemię. Owładnęło go pulsowanie dobiegające z jego ramion. Żyły tętniły od jego dłoni aż po ramiona. W trakcie wstawania Udyr przygotował się do kolejnego ciosu. Duch zaryczał po raz kolejny. Silni walczą, zamiast tego tłumisz swój głos i drżysz. Duch ruszył w jego stronę. Udyr próbował uniknąć ciosu, ale przeciwnik był szybszy i silniejszy. Przewrócił się na bok, a tygrys wziął zamach łapą i dosięgnął pazurami duchowego wędrowca, rozpryskując jego krew po zamarzniętej ziemi. Udyr uklęknął z bólu. Czuł wzbierający się w nim gniew, ale nadal się powstrzymywał. Nie mogę ustąpić. Myśl rozbrzmiewała w jego głowie. Duch zbliżył się, wydając zdziczały okrzyk przed rzuceniem się na Udyra. Zdając sobie sprawę, że nie mógł w porę uniknąć ataku, skrzyżował ręce przed sobą i zacisnął pięści. Otoczyła go magiczna energia, która zablokowała śmiertelny cios tygrysiego ducha. Duch odleciał do tyłu. Po odzyskaniu równowagi wyszczerzył swoje kły. Jego lodowate ciało tryskało złowrogą energią, łamiąc pod stopami kości swoich poprzednich ofiar. Śmierć była wszystkim, co znało to miejsce.
Udyr uklęknął teraz na obu kolanach z głową skierowaną w dół, a jego ciało pulsowało z bólu, podczas gdy duch kręcił się wokół niego. Wędrowiec czuł, że ziemia trzęsie się z każdym jego krokiem. Nie tędy droga, stwierdził. Zacierał zęby, po których sączyła się krew z jego warg, kiedy poczuł, że ziemia znów drży. Głosy zadudniły. Słabousze padną ofiarą. Udyr spojrzał w górę i dostrzegł ducha szarżującego w jego kierunku. Zobaczył żądne krwi oczy, tak szerokie, że mógł rozpoznać w nich swoje przepełnione przemocą odbicie. Muszę zaakceptować to, kim jestem, pomyślał. Złote płomienie wyłoniły się ze skóry Udyra jak dziki ogień, a gniew przenikający przez ciało wędrowca dorównywał gniewowi znajdującego się przed nim tygrysiego ducha. W końcu ofiara zdecydowała się walczyć. Udyr zaryczał i ruszył prosto na przeciwnika. Wskakując na nogę bestii, wspiął się na jej nierówną powierzchnię, wbijając krwawiące ręce w kawałki lodu, by tylko móc podciągnąć się do góry. Potwór zaczął się miotać, a ostre krawędzie jego ciała przeszywały skórę duchowego wędrowca. Udyr krzyczał, rozkoszując się swoją potęgą. W końcu jego gniew dorównał złości przeciwnika, gdyż obaj zatopili się w swojej dzikiej naturze. Gwałtownym skokiem dotarł do grzbietu ducha. Strugi jego krwi spływały z boków bestii. Zebrała się w nim duchowa energia na tyle silna, by stłumić wszelki ból. Głosy dzikich stworzeń rozbrzmiewały w jego umyśle. Gorzkie krzyki ofiar, pożartych przez tygrysa i jego własny, nieokiełznany gniew łączyły się w jedno. Nie jestem słabeuszem! Ryknął wędrowca. Udyr wyprowadził serię eksplodujących uderzeń, tworząc sieć pęknięć rozchodzącą się po ciele potwora. Bez zastanowienia drapał i ciął, rozrywając swojego przeciwnika na strzępy. Wyjąc w czystej wściekłości, zamachnął się głową i zatopił kły głęboko w szyi ducha. Oczekiwał, że duch się przewróci, jego ciało pęknie, a gigantyczne bryły lodu obrócą się w pył. Ale już go nie było. Odszedł razem z głosami. Czy wrzeszczały? A może płakały? Wysoko nad sobą usłyszał odgłos orła. Skupienie, spokój wybrzmiały jego myśli. Udyr zachwiał się i upadł na twarde podłoże. Oddychając głęboko, leżał na brzegu jeziora i patrzył, jak przepadają resztki jego przeciwnika. Nagle usłyszał kolejne dudnienie i wstał na nogi. Jezioro, jakby świętując jego zwycięstwo, zaczęło się rozmrażać. Pozostały lód topił się kawałek po kawałku, podnosząc poziom wody, która zalała zimną i twardą ziemię.
Udyr, przypominając sobie powtarzany w Hiranie niezliczoną ilość razy rytuał, ruszył do przodu kulejąc. Nabrał zimną wodę do rąk i przemył głowę, ramiona oraz plecy, by opłukać rany do czysta. Potem napił się. Spoglądał w swoje odbicie, dostrzegając patrzącego się na niego mężczyznę. Zraniony, po próbach, żywy. Jestem, kim jestem, stwierdził. Udyr słyszał tylko dźwięk płynącej wody, ale nie uśmiechał się. Jeszcze długa droga do zakończenia tej walki, rzekł.